Siema widzowie, dzisiaj rekrutujemy gracza o niku Xus do teamu Spocone Paluchy. Przywitaj się.
Siemanko.
Dobra, jesteś gotowy?
Tak.
Dobra, zaczynamy.
Ja nie mam aima.
Oj.
Słaby aim.
Nie.
Słaby aim.
Jest dobrze. Aimik 5 na 10 aim.
Nie wiedziałem.
Teraz Frybet, dawaj, lecisz. Puf. O! Dobra. Dobra, tak skoczyłeś.
Kurde, mówię, że się zatknę.
A dobra. Tutaj, o, taki edicik.
No zakręć się.
Dobrze. Dobra, mordeczko. Tak, Frybet, tak. 7 na 10 Frybet. Frybet 7 na 10. Teraz edycja ścianki, dawaj, lecisz. Dobra.
Kurde, znowu to samo.
Dobra, postaw sobie nową.
28.
Taki, taki. Oj. <laughs> Dobra, tutaj będzie trochę gorzej, dlatego tutaj edycji ścianki 3 na 10. Teraz jak ciebie trafię, przychodzisz do teamu Spocone Paluchy i pyk, przychodzisz do teamu Spocone Paluchy, ale jeżeli ty, widzu, chcesz przyjść do teamu Spocone Paluchy, napisz swój nick w komentarzach, a ja cię dodam. Elo!